Hopla twarze, jestem Heros, zaczynam kolejny odcinek z gry Disgaea 5 Alliance of Vengeance. I teraz tak, zaczynamy. Tak, ostatnio w sumie od questów. A dokładnie od jednego questa, który mamy zrobiony, bo przypadkiem udało mi się zdobyć podczas ekspienia Angelic Cake. Dzięki czemu możemy mieć... A, o, jest. Nethernoble. Takiego pana. Przy okazji udało mi się wbić... Wróć. Wróć, wróć, wróć. Jedna rzecz. Tym razem nie zapomnę podczas bo jak ostatnio ekspiłem. Ostatnio, czyli jeszcze dzisiaj. 2 godziny temu? Właśnie. No, wróć. Jest szybszy sposób. Dobra. I 5. 2. Oj, za daleko. Nie to. Tu. Dziękować. Dobra, teraz będziemy wszystkiego porówno zdobywać. No to lecimy dwa kolejne od Icic-Hell. Może to być ciekawe. Nie pamiętam w sumie już tych map kolejnych. Pamiętam tylko tą pierwszą. O, coś się dzieje. <gasps> Majorita!
ようやく見つけたぞ。
Hej, maleńka!
悪魔界の姫よ。
Oj.
おや、余計な味も。
Sama jesteś magot. O, zabiłaś właśnie jej rodziców. Nigdy ci nie wybaczę. O nie, jakie to straszne.
これは驚いた。しょんべんをちびって泣いているだけだったあの
O. Widać, Majorita bardzo lubi tą Usalię.
そ んなに私が憎いか。
Skoro ją tak nienawidzisz, to ją zabij. Bierz ją!
その怒りに満ちた顔が。
Bierz ją, gryź ją.
何をこうするんだよ。
Kill and recycle. Ojej. Mała armia przylazła.
ええ、死人使いの魔王です。
O, Corpse Master Overlord.
一度に
Oj. A, bez przesady. Rozwalimy ich wszystkich.
この私に復讐してやるとよ。
I właśnie, Usalia nie przegra.
五体満足で私のところにたどり。
Mhm. Nie boję się. A co tu jest? Nic. O kurde, a z tych różowych, tej portali z tego i z tego będą wychodzić przeciwnicy.
To już mnie przeraża na samą myśl. Dobra. Nasza drużyna jest trochę podekspiona. Widać, Flony ma aż 31, dlatego Sisi 29, Crystal 27, a to dlatego, że szczerze? Jakoś tak podczas ekspienia musiałem kogoś leczyć i kimś. No to przepraszam bardzo, kogo miałem innego użyć. Reszta drużyny minimum 17 poziom u Logana i Emizela? Jeszcze Salvatore i Gis mają 17, ci już mają 18, 20. No to Priere. Zaczynamy od niej. Oj, Nadona tam nie sięga. Dobra. Chodź tu. Teraz tak, Valvi. O, problem jest taki z tymi szlamami, że one właśnie tylko obrażenia od żywiołów. Pram. Też nie, bo ty masz mało życia, ale... O, mogę ci cofnąć o 2 jeszcze. W takim razie. Freezing Prophecy. I już dwójki z nich nie będzie. To jest progres. Dobra, pomyślmy teraz sensownie. Kogo jeszcze można byłoby wyciągnąć? Adel, Valvi, Magnus, Rosalind, czy twoje ataki mają jakiś żywioł? Tylko to ma od ognia. To nas nie ucieszy. Bo zaraz, zombie jakie mają obrażenie? A, otrzymują więcej od ognia, okej. To otrzymują też więcej od ognia. No i szlam tak samo, ale szlamy są tylko te 4, żeby było śmieszniej. Później już nie ma. Czy lepiej brać kogoś, kto ma ataki ogniste? Wiatr. No może niekoniecznie w takim razie Fenrich, bo zombie mają... A nie, nie są odporne na wiatr. A lepiej używać ognia. Sapphire na pewno nie. Mao. Czy twój specjal... No i żadnych. Dobra, to ty nie. Nisa Raspberry ma ogień, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, i Megafire też ma. Ty możesz wyjść. Przede mną są jeszcze jakieś tanki. Magnus, ty będziesz naszym tankiem. Tankiem też może być... Ajejaj. Adel. To jeszcze musi iść na tyły. Mao, ty chodź na tyły. Czy dasz radę może... Ajdź. Dobra, to wyjdź na razie tu. Dobra, na razie zakończmy.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Ojej, oni mają dobre skille.
の方はいいかい？
Dobra. To już pozbyliśmy się jednego. To ty możesz iść w takim razie tutaj już. Przydadzą nam się healerzy. Flonę tu. Mega heal na nią. Prawda, Priere bardzo nie oberwała, ale jednak. No, jeszcze wcześniej trzeba Sicily wziąć. O, mega heal. Na Mao. Możliwe, że to wystarczy taka drużyna. Ale wolę się jeszcze za wszelki wypadek zabezpieczyć. Miałem też pokazać przy okazji, jak królik może fajnie nawalać, ale królik nie będzie tutaj dobrym wyjściem. Special, Blade Rush. Killer Spin? Nie. Blast Finger? Nope. Czy oni mają... Aha, bo oni mają odporność od... Nie, ten nie ma odporności od mieczy. Ha, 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 ha. Anubis ma od wody jeszcze zmniejszone. To Mega Ice. Ale to da? To już lepszy Blast Finger. O Jezu, prawie mu coś zrobił. To teraz tak. Nie, nie, Magnus, ty podejdź tu. Dasz radę tym wszystkim go zabić, tak na dobrą sprawę. Niech będzie, co za... Aha, ty masz... Dobra, to będzie tak. Adel. Czy twój Crimson... Ajejej. O jeden w tył. Nie zrobisz mu takich obrażeń, jakbym chciał. Czy on od pięści dostaje o wiele mniejsze. I to jak bardzo mniejsze. Dobra, już Adel, ty się jednak wycofaj. A zamiast ciebie może pójdzie Valvatorez. Pan Prince nie bardzo. Killer Spin. O. <clears throat> To już coś. Dobra. Nie jest źle. To nie jest na tyle dobrze, żebym powiedział szczerze, mamy już ma szansę to wygrać. Chociaż nie sięgamy z skillami.
Ale hej! Nie. Też nie. O rany. Pram, ostrzegam cię, jak mi umrzesz, to jop twoja mać. Nie, nie. Nazad. Jednak zostajesz. A da, ty już bliżej nie podejdziesz, dobra. A, o Jezu, więcej ich wychodzi, no tak. Auć. Waldi. No, dał radę bez problemu. Auć. Dobra, przeżyliśmy w miarę. Mało, a ty się tak nie wyskakuj do przodu, bo to się źle dla ciebie skończy.
はドイツだ。
Finger Blast? Nie. Dobra, Blade Rush. Flone, Espoir. Na Valvatoreza. Możliwe, że to coś da. Jak Valvi będzie troszeczkę wyleczony. O dobra, jeden z tych już padł, więc będzie troszeczkę łatwiej. Ulysses. Imperial Prince. Raspberry. Jeśli możesz, to łaski swojej wykończ pana. No to już nie, szczerze pomijajmy już to w takim razie, bo to nie ma sensu. Czy Freezing... O, tutaj całą trójkę od razu. To mi się podoba. Oj, pięknie umarli. Teraz Magnus. Ty, mój drogi. Oj, oj. Oj. No to Boulder Crash. Priere podejdź, bo chyba stąd będziesz mogła użyć niego. Atomic. Tak jest, Atomic. O ile przeżyje. Przeżył. Gnojek dobry jest. Powiem wam, zbierając tą całą drużynę, nie sądziłem, że będę ich aż tak jednak potrzebować. Wydawało się, że dam radę bez. A tu taki Lipton. Oj, więcej ich przyszło. Au? Au? Mało?
楽しませて。
No to pięknie, jednak mało mi zdedził.
O, Killer Spin. Niech będzie. Tym razem. A Raspberry, wróć, ty. Oj, oj. No, na razie wykonajmy to. Zobaczmy, co nam to da. Bo w ogóle, jeżeli dobrze chyba kojarzę, te czerwone zombie są rangę wyżej? Jeżeli chodzi o te gwiazdki. Zaraz sprawdzę. To jest ghoul, a to jest zombie. Tak, one są rangę wyżej. To też swoje robi. No dobra, ci tutaj już zdedzą. Starscream, nara. O rany, powiem wam. Pamiętam tą mapę. Znaczy, bo jak już ją zobaczyłem, to wiedziałem, co to jest za mapa, ale pamiętam ją, że była troszeczkę cięższa. Nie wiem czemu w sumie. O, właśnie, czego jeszcze kogoś na dół wziąć. Fenrich. Co prawda on, chociaż nie. Nie, nie zrobi nic. Chociaż Cecily może da radę. Angelic Knuckle.
神様、私に力を。
No i dał radę. Coś, czego Mo nie był w stanie zrobić. Aby ich tu będzie i cały czas więcej wychodzić. Spoko, City, już się wycofujesz. Niczym się nie martw. Ała, ale oni mnie tuką.
愛と勇気のヒーロー、ジャスティス。
No nie, jeszcze mi tego. Sicily wzięli i zatruli, a to luje paskudne. Mega Ice by go ten. Ale najpierw sprawdźmy, czy Fenrich jest w stanie go jakkolwiek... Ja, Fenrich i go zabić. Jest Fenrich nie, to ty zaatakuj. A ona użyje Mega Ice'a i to wystarczy. O. I jest perfekt. Później City trzeba tylko wyleczyć, ale to już nie jest nic trudnego, tak na dobrą sprawę. To jeszcze przyjdzie?
我が主君と同じ空気を吸えると思うのかい。
O. Jeszcze lepiej, w sumie nawet nie muszę zrobić. End turn. Kabum. <laughs> Można było tak od razu.
Dark Orba można było dostać. O rany.
面白かったわ。
Ja przyciągnę się. Nie skipujemy demo. Lecimy dalej.
クソガキめよ。ムカつくぜ。
A po co nam walczyć? To jest mała dziewczynka, która może korzystać z armii umarłych. Ty, Magnus, ty byłbyś na tyle głupi, że mając taką moc i tak byś walczył sam.
相手が一番嫌がることを徹底してやる。これが魔将軍。
Mhm. Robi wszystko to, czego nienawidzą przeciwnicy.
私の呪いをかけたこのマジョリタの邪悪な笑顔。
Znam to. Uwielbiam to robić. Ojej, spokojnie, mała, nic ci się nie stanie.
随分いい性 格をな さ っているのね。どういう感じ。
O. I właśnie, jakich ty żyłaś w takim razie?
求愛の
Czy ona, Majorita, to był orm życia? Się poplątałem w swoim mówieniu.
早 く
Czy to o tym uroczym uśmiechu było o Majoricie, czy o Usali, bo sobie nie doczytałem.
悪魔は愚かでどうしようもない存在。
O.
だからこそボイドダーク様こそ、唯一無秩 序の中で役を 移 すのにふさわしい指導者なのだ。
O. Dobrze mówi, polać jej. Ja mógłbym być takim Void Darkiem, z takimi poddanymi.
だから、もっともっと。
Zabijać cały czas? To mi się podoba. Dobra. Ojej, co my chcemy? Mamy jakieś questy w sumie? O, co potrzebujemy? Tylko i wyłącznie chyba... Tak, tych narangi. Tak średnio mi się to widzi. Puścimy na razie kogoś na researcha jeszcze, tak na szybko. <laughs> Research. To może iść. Wróć. Wyleczmy. Ja tak będę się teraz miotać, bo w sumie jest 17 minut odcinka. Więc to tak, ani na mapę nie pójdę, bo za długo by ona trwała. Ani nie ma za bardzo co robić. A tutaj mogę coś jeszcze? Defeat Overlord. Chyba mam. Okej. Niech będzie. Idziemy tu w takim razie. Tu potrzebujemy kogoś 10. poziomy. Jordan niech idzie. Wy idźcie. Jacyś healerzy się przydadzą. Bin się przyda. Kolejny healer się przyda. Pancho się przyda. Doris się przyda. Chociaż nie, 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 nie. Switch list. Zamiast kogo? Może zamiast Pancho i Doris weźmiemy Azraela i Gransona, bo oni też potrzebują troszeczkę expa. Bo jest wiele postaci, których jednak jeszcze mam niedoekspionych, tak jak na przykład Lydia, która ma ledwo drugi poziom.
A ona i tak jest bardziej użyteczna niż Litka z tego. Co to było? Skyrima, o! W sumie mam pomysł. Pokażę wam jeszcze jedną taką fajną sztuczkę w ogóle. Jak fajnie jest expić na przykład w tej grze, co nam się bardzo przyda, uwierzcie. Bierzemy sobie na przykład takiego Emizela. Idziemy nim tu. Tutaj mamy plus 50% expa, więc możemy robić tak. Item, Fairy Dust, use. To dam level up.
認めさせてやるんだ。
Za używanie przedmiotów też dostaje się w końcu expa. Open soda. Weźmy to. O. I tak mu powoli leci exp. Powoli, bo powoli, ale jednak.
認めさせてやるんだ。
To jest dobry sposób na expienie postaci, których nie mamy jakichś nie wiadomo jak dobrych tych zdolności, ani które nie mają jakiegoś wysokiego levela, a wypadałoby je troszeczkę ulepszyć. Tak na szybko chociaż. Sprawdź, Emizel, z kim ty masz Delta Calamity z Desco. Deska, chodź. No, chodź tu, chodź tu.
認めさせて やるんだ。
Dobra, dobra, się tak nie ekscytujcie. Ty masz full Desco bar z Fuką. To Fukę też wyciągnijmy. Gdzie ona jest? Fuka. E? Wait. Gdzie jest moja Fuka? A jest, dobra. Jakim cudem jej nie zacząłem za pierwszym razem, to nie wiem. Bierzmy tych. A czy deska jest w stanie użyć... Kurde. Nie, nie, inaczej. Najpierw ty użyj Delta Calamity i zobaczymy, jak to wyjdzie. Uff. Ale fajne. My to wcześniej robiliśmy, czy nie? Bo nie pamiętam. Nie wiem, ale ładne. Podoba mi się. Aha, on teraz się nie ruszy. Nie.
認めさせてやるんだ。
Fuka. Miałeś nie robić żadnych ataków. Dobra. Suń się w tył. Deska też w tył. Powiedz mi, jaki ty masz Artiną? Czy ja rozumiem, że ty musisz mieć w takim razie obie? A spróbujmy tak.
<clears throat> Ale fajne. Okej, a co to mi dało? Medal of Wait, co robi twoja zdolność? We Splendid Collect... Czyli ona po prostu bierze i kradnie komuś przedmiot? Dobra, zobaczmy twoje combo. Czy ty masz odczepiane skrzydełka, z tego wychodzi? O. O Jezusie! Au. Ja mogę powiedzieć. Au. O nie, jeszcze mnie Mizera walnie. Dobra, nieważne.
あたしってばまさに最強ね。
I... A, już myślałem, że Fuka level wbije. Nie może być za dobrze. Ale okej, w takim razie to było na tyle w tym odcinku, bo 22 minuty. Jakimś cudem udało mi się jednak zapełnić ten czas. A w następnym odcinku będziemy wchodzić w kolejną mapę z Icic-Hell. Mam nadzieję, że nawet dwie, przy dobrych wiatrach. A jak nie, to trudno. Może jest czy już mówiłem o tych łapkach subskrypcji? A, nieważne. Dobra. A niech moc... Kogo tym razem? Nie ma żadnych fajnych postaci, które można wrzucić. Niech moc Majority i armii zombiaków zawsze będzie z wami. Pamiętajcie, moc nieumarłych to jest dobra rzecz. Żegnam cieplutko.